Dzień dobry słoneczka, z tej strony Samiec Alfa i witam Was na kanale Ciotki Irse i moim w czwartkowym kasie. Słuchajcie, dzisiejszy kas jest niezwykły z paru powodów. Przede wszystkim dlatego, że jest w czwartek, a nie tak jak powinien być w sobotę. Po drugie, dzisiejszy kas jest bardzo zainspirowany przez ciotkę, a to z dwóch powodów. Po pierwsze, ciotka, jak zapewne wiecie, zabudowywuje Newcrest, który jest jednym z podstawowych światów, który doszedł w podstawowej wersji gry. A po drugie, ciotka jest na finiszu serii zodiakalnej, czyli domów inspirowanych znakami zodiaku. I z tego co wiem, ostatnim, który jej został, to jest Koziorożec, który swoją drogą jest chyba znakiem przeklętym, bo co chwila robią jej się jakieś problemy techniczne, ale widziałem, że domek jest już na finiszu, więc powinien lada moment się pojawić. W związku z tym Sim, a właściwie Simka, którą dzisiaj Wam przedstawię, będzie zainspirowana znakiem barana, czyli pierwszego znaku zodiaku w zodiaku zachodnim. I ponieważ wszyscy lubimy wyzwania, to ja zrobiłem sobie wyzwanie polegające na tym, że wyłączyłem dosłownie wszystkie dodatki. Wszystkie. I był to trochę ból istnienia, bo zdaje mi się, że ja chyba nadużywam ciuchów, fryzur i innych elementów z dodatków, pakietów i akcesoriów, bo nie byłem w stanie znaleźć nic, co normalnie używam, może poza butami. Czyli moje ulubione damskie buty są w podstawce, a cała reszta jest gdzie indziej. Jej, mały sukces. Tak czy inaczej, główna bohaterka, czyli Anna Baran, w jej stroju i w jej fryzurze dominuje kolor czerwony, ponieważ czerwień jest kolorem barana, znaku barana, a jej cechami są materialistka, porywcza i śmiała, a aspiracją jest bajecznie bogata. Mam nadzieję, że obecne na widowni barany się nie obrażą. Tak, mam nadzieję, że Simka przypadnie Wam do gustu. Zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. A z mojej strony dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się ciepło i pa pa!